Siemanko, siemanko. Nie dam Ci rady, jak osiągnąć sukces i być szczęśliwym człowiekiem. Ale dam Ci radę, jak osiągnąć porażkę. To jest chęć przypodobania się każdemu. Pamiętaj o tym, bądź sobą. Sport to zdrowie, pamiętaj. Lecimy. Ćwicz, chłopaku, ćwicz. Trening to do szczęścia klucz. Pamiętaj o tym. Nie wchodź w fałszywe relacje. Unikaj toksycznych ludzi, zazdrośników, zawistników, kłamczuchów. A wtedy życie stanie się naprawdę przyjemniejsze. Żyj dla siebie, dla rodziny, dla najbliższych, dla psa, kota, rybek. Pozdrawiam serdecznie.